Krzysztof Kaliszewski, trener Szymona Ziółkowskiego i Anity Włodarczyk. Anity, która kilkadziesiąt minut temu zakwalifikowała się pewnie do finału rzutu młotem w Mistrzostwach Świata w Daegu. Były nerwy przed tymi eliminacjami, w tym roku przecież sporo problemów zdrowotnych, no i też nie wiadomo było w 100%, jak Anita będzie przygotowana.
Nerwy są zawsze, no ale jak zwykle Anita tradycyjnie w pierwszym rzucie wyjaśnia sytuację w eliminacjach, dlatego bardzo jej dziękuję za to, że tak krótko nas trzymała w niepewności.
71 metrów 9 centymetrów, tuż za granicę tą kwalifikacyjną. Taki był plan, żeby spokojnie nie przemęczać się za bardzo, żeby może nie odsłonić wszystkich kart przed rywalkami.
Czy to jest w sumie w tym sezonie trzeci start Anity, więc no tutaj było dużo nerwowości, zresztą jak ona sama podkreśliła, że w eliminacjach zeszło z niej napięcie, to było widoczne w konkursie, no ale udało się w pierwszym rzucie przekroczyć tą granicę. Zapomnijmy już o eliminacjach, skoncentrujmy się teraz na finale. Także jesteśmy jeszcze po treningu, jutro robimy rozruch i będziemy walczyć i damy z siebie wszystko.
Na czym Anita musi się skoncentrować, jeśli chodzi o takie aspekty techniczne, czy
Głównie na wejściu, gdyż no niestety to są nerwy i drobny błąd może spowodować, rzutować na cały rzut. No, tak brzydko powiedziałem, no, proszę mi wybaczyć.
jak wygląda sprawa z rywalkami? Wiadomo, że też nie do końca pokazały wszystko w eliminacjach. Kto tutaj może się liczyć?
No, na pewno Chinka jest mocna, na pewno Niemka jest mocna, na pewno Kubanka jest mocna, więc no, nie będzie to łatwy konkurs. No ale myślę, że oni te, choć tak krótkie przygotowania były, stać na rzucenie młota bardzo daleko. Poczekamy, zobaczymy. No niestety to 2,5 miesiąca mieliśmy tylko na przygotowania, więc
Właśnie tutaj
pewności takiej nie ma, że to wyjdzie.
medal też byłby czymś niesamowitym, prawda? No bo po tych przygotowaniach i po tych małej liczbie konkursów i małej liczbie rzutów, prawda? Ile udało wam się zrealizować z tego, co założyliście sobie?
No, zrealizowaliśmy 100% z tego, co założyliśmy. Gdybyśmy nie zrealizowali tego, to w ogóle nie byłoby sensu tu przyjeżdżać. No ale ja mówię, cały czas te 2,5 miesiąca czasu to jest bardzo krótko i to no, ledwo wystarczyło na to, żeby Anita doszła do przyzwoitego poziomu, a jeszcze o utrwaleniu w ogóle nie było mowy.
A jak wiadomo już, jak będą wyglądały przygotowania do igrzysk, czy jak chcielibyście, żeby wyglądały? Wcześniej rozpoczęte i wcześniej rzucone to minimum na spokoju?
Na pewno tutaj propozycja padła, że Mistrzostwa Polski były w połowie czerwca. Zazwyczaj do Mistrzostw Polski trzeba rzucić minimum już, więc siłą rzeczy trzeba wcześniej rozpocząć przygotowania i wcześniej rzucić to minimum. No nie, ja jeszcze nie wiem, jakie będzie, ale pewnie w granicach 71,5 metra na pewno.
No to przy zdrowej Anicie nie powinno być problemu z tym rzutem.
Nie powinno być, no ale właśnie to, co przed chwilą padło, zdrowie jest najważniejsze i tutaj musimy jeszcze dużo popracować nad tym, żeby było wszystko w porządku.
No. Jakieś planowane, nie wiem, rehabilitacje po sezonie, czy planowane wyjazdy właśnie takie zdrowotne?
Będziemy wszystko robić, żeby nie doszło do takiej sytuacji jak w tym sezonie. No w zeszłym to już było w sezonie startowym w zasadzie. Kontuzja się przypamiętała, no ale w tym to przez cały okres przygotowawczy coś zawsze było, więc no mówię, zmieniliśmy fizjoterapeutę na bardzo dobrego fachowca. Tutaj pokładamy też duże nadzieje, że nam pomoże w całym okresie przygotowawczym poprowadzić Anitę. No i oprócz tego mamy też bardzo dobrego fachowca lekarza, którego może ktoś zauważy, że współpracuje z nami, jakoś uhonoruje.
Wymienimy nazwiska tych fizjoterapeuty i lekarza?
Oczywiście Przemek Iżyński, fizjoterapeuta, i Mirosław Zahorski, lekarz.
A, Mirosław.